Cześć, witajcie, nazywam się Legvan, no to przed wami Shogun 2 Total War. Bitwa, a właściwie powtórka bitwy. I ja przeprowadziłem armię nowoczesną. Spójrzcie. O. Są moje jednostki oddziału Białego Tygrysa. Tak na szybko, bardzo na szybko składałem, bo gracz tam kliknął od razu start, miał chyba przygotowaną armię wcześniej, więc składałem bardzo szybko. Mam tutaj praktycznie same piechoty Białego Tygrysa i Czarnego Niedźwiedzia. Mam oprócz tego Infanterię de Marine i mam działa Parota, z których strzelam ręcznie sobie, o jak widać. Ten pocisk tam gdzieś zupełnie niecelnie poleci, o, bo ja sobie strzelam ręcznie, wyczuwałem sobie odległość. Mój generał, tak, Infanterie de Marine i tutaj mam ukryte dwa oddziały I Like Trains, czyli moi Yariki, właściwie I Like Trains i Toyota Yaris. To są moi Yariki. Oni mają, jedni mają czwarty poziom, drudzy mają trzeci poziom doświadczenia, są ukryci. A mój przeciwnik przeprowadził armię tradycyjną i już tutaj biegnie swoimi... Co to jest? A to jest gwardia generalska, ale jeszcze ma tutaj... O, tutaj ma dwie jednotki kawalerii. Tutaj jazda z Yari i jazda z Yari. Dwa oddziały. One mają po jednym szewronie expa tylko, więc to są weterani, ale tylko jednopoziomowi. Tutaj ma swoich jakichś samurajów z naginetami, którymi też biegnie zajmować już punkty kluczowe, bo jak widzimy na mapie są punkty kluczowe. A ja sobie na razie tylko strzelałem. O, tutaj widzicie, udało mi się już wycelować mniej więcej tymi działami. Udało mi się zabić kilka jednostek. Tutaj też są jakieś trupy? Nie, tu nie ma żadnych trupów. Nie ma, więc ogólnie no strzelam sobie wręcz, no bo to jest fajna zabawa i ogólnie taka mini gra jakby <laughs> właściwie gra wewnątrz gry. No zabiłem mu tutaj kilka osób, tylko zaraz wyłączę ten ostrzał ręczny i zacznę sterować swoimi jednostkami. Na razie tylko stoję sobie i pozwalam mu przyjmować inicjatywę trochę, ale też przy okazji udało mi się, co trochę przypadkiem, wprowadzić go tutaj w tą zasadzkę, ponieważ moje oddziały kawalerii były ustawione w lesie ukryte. Teraz rozciągnąłem szyki, żeby szarża była skuteczniejsza i szarżuję na jego kawalerię. Dziab. Starcie duże. Wydaje mi się, że moi ludzie powinni to wygrać w tym momencie, bo jestem dużo lepiej wyekspiony. Statystyki w sumie nawet nie wiem, jakie jest porównanie statystyk, możemy sobie zobaczyć. 10, 5, 1, a u mnie 8, 2, no na pewno wygrają bezproblemowo, chociaż tutaj moi mają już ten, są chwiejni, jak to ładnie nazywa gra. I ja też ruszyłem swoją armią i ustawiam ich tutaj. Później będę ich przesuwał, wykorzystując te budynki, będę ich ustawiał w te luki między budynkami. Zaraz. On, jak widzicie, przejął, co to jest? Warsztat przejął i przejął też dojo łuczników, które mi by się przydało, ale no się bawiłem z armatami po prostu i nie zwróciłem nawet uwagi. Dojo szermierzy mi zostało, czyli najmniej przydatne dla mnie tak naprawdę.
No i spójrzcie, moje kawalerie tutaj dość mocno już naruszone, tych została tylko połowa składu, tych tutaj 28 na 40. Jeszcze dobiegłem moim generałem, bo chciałem tutaj pomóc, ale już w tym czasie zdążyłem wygrać z nimi. Dalej, o nie, już zmieniłem rozkazy. Tutaj ustawiam dwie jednostki oddziału Białego Tygrysa, żeby ostrzelali tych samurajów z naginatami, którzy zajęli warsztat. Resztę ustawiłem na razie tutaj, ale widzicie, już wydaję rozkazy, rozsuwam moje jednostki w te luki między budynkami, tak jak mówiłem. On tutaj się przegrupowuje swoją armią. On w ogóle ma dość dziwną armię, taką niestandardową jak na walkę z armią klasyczną. Tutaj mnisi wojownicy z naginatami to jeszcze spoko, ale na przykład Ashigaru z rusznicami. Nie jestem pewien, po co ich wziął tak naprawdę. Moje armaty już teraz same strzelają i widzicie, chyba robią to trochę celniej niż ja, chociaż tutaj akurat nikogo nie trafiły. Samuraje łucznicy, samuraje łucznicy, samuraje z łucznicami znowu, samuraje z Yari, samuraje łucznicy. Tutaj wysłał gwardię Awatara, kolejni mnisi wojownicy z naginatami. I oni już tutaj pakują się powoli pod ostrzał. Ja nie zauważyłem tej górki tutaj, dlatego oni już, moje jednostki już dawno były w zasięgu, a dalej nie strzelały. To była ta górka teraz, jak zauważyłem, że nie strzelają, to zacząłem ich wprowadzać na tę górkę, żeby już zaczął się jakiś ostrzał. Ci zaczęli strzelać. O, dowódca z pistoletu, z rewolwera. A ci zaczęli strzelać do rusznic niestety, więc muszę teraz ich szybko wycofać, żeby nie padli tutaj ofiarą tej szarży. Tutaj tych przestawiam, żeby mogli ostrzelać ich, jak tylko wejdą w zasięg. Ci się ustawiają do tych rusznic oraz do tych samurajów z naginatami, których już nie ma tutaj, teraz przenieśli się tutaj. Oni mają zagrożone plecy. Pod ostrzałem sojuszniczym są w ogóle. O, dziab, teraz ci mocno dostali mocną salwę. Oni zaczęli, kazałem im zacząć uciekać, ale oni od razu pękli, bo już byli chwiejni. Więc zaraz tych będę też wycofywał. No tutaj walka klasycznej z nowoczesną armią, właściwie nowoczesnej z klasyczną ze strony nowoczesnej polega na tym, żeby cały czas się odsuwać i wykorzystywać te różne kąty ataku. Jakby on zaatakował wszystkim w jedno miejsce, to bym miał większe problemy, ale tutaj sprawne manewrowanie powinno mnie tutaj wyratować. O, ci tutaj pękli, zanim jeszcze ci zdążyli się zacząć odsuwać, mimo że wydaje mi rozkaz, widzicie, tutaj troszeczkę opóźnienia są. Ci już wracają, żeby móc ostrzelać kolejne jednostki nadbiegające. Tutaj chyba przegapiłem to i tracę też moją piechotę Czarnego Niedźwiedzia, jednostkę, która jest dość dużą stratą, ponieważ to jest dobra jednostka. Postanowiłem szarżować swoją jedną jazdą z Jary, żeby zatrzymać ich trochę, ich postępy, mimo że to są naginaty, które tutaj moich Jari rozwalą na pewno, jak widzicie, bardzo szybko pękają. Łucznicy jego też robią mi duże, duże problemy, sprawiają.
Widzicie, różne kąty ataku, odsuwamy się, ci strzelają w nich. Zaraz ci będą znowu w nich strzelać. Z tej strony. Ci się obracają, chociaż tutaj idą rusznice, ale rusznice są ostrzeliwane przy tym przez tego białego tygrysa oddziały. Tutaj dalej się męczymy z tymi, którzy wpadli tutaj, bo przyszła dość duża grupa, dlatego widzicie, nie udało się ich wszystkich. Zresztą przegapiłem chyba to, że po prostu, że on tam wszarżował. Moje armaty cały czas strzelają. Moja jazda już tutaj została niestety.
Sir, I fear your general is in mortal peril, sir.
Jeden oddział został. <laughs> Generał jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie, czego nie widzę jakoś za bardzo. Rusznice zostały rozstrzelane, tak więc tutaj już powoli sprzątamy. Idzie bardzo duża grupa. Co tu jest? Katany, Yari, łucznicy, łucznicy, generał, łucznicy. Czyli już dużo jednostek do walki wręcz mu nie zostało tak naprawdę na polu bitwy. Co mnie cieszy, ponieważ to mi dość bardzo ułatwi. Udało się rozbić w końcu tych tutaj... A nie, to są Ashigaru z rusznicami, czyli tam się zostali wcześniej rozbici. Czyli teraz Ashigaru z rusznicami zostali rozbici kolejni, samuraje z Yari biegną tutaj. Ja muszę ustawić swoje szeregi jakoś sensownie.
Good news, sir. The enemy general is dead.
O, tutaj bardzo dużo moich koni pada przy ostrzale sojuszniczym niestety. Ja się staram ustawić, ale chyba za blisko się już stawiam, powinien się jakoś tu ustawić, żeby ominąć ten pagórek, chociaż tu też jest pagórek. O, cofać ich, cofać, cofać. Widzicie, moje makro też tutaj, moje mikro też tutaj nie za bardzo. Różnica między makro a mikro, o, mogę o tym porozmawiać. Różnica między makro a mikro jest taka, to jest infanteryjny marine, więc się nie bałem, że mogą zostać zaszarżowani, bo mogą bez problemu. Różnica między makro a mikro polega na tym, że makro to jest zarządzanie ekonomią w grach strategicznych, a mikro to jest zarządzanie jednostkami, bezpośrednio sterowanie, tak? Dlatego w Total Warach, w bitwach mamy tylko i wyłącznie mikro, a tak jakby aspekt makro, o, mój generał jest atakowany, aspekt makro to jest kampania, ale to dużo lepiej widać w StarCrafcie, gdzie na przykład, albo w Warcrafcie, no w takich grach, które mają troszkę więcej tych aspektów, tak? Co prawda nie mają takich bardzo taktycznych bitew, ale za to mają budowanie, zbieranie surowców.
A unit is running from the battlefield, sir.
To właśnie budowanie, zbieranie surowców, stawianie budynków, produkcja jednostek to jest makro, a sterowanie tymi jednostkami, tam wiecie, te stepsy magiczne, StarCraftowe i inne rzeczy, to jest już mikro. Teraz dlaczego oni tutaj mogą być bezproblemowo moje jednostki? A, bo ci za późno zareagowałem nimi. Jak widzicie, bitwa jest dość wyrównana tutaj. Mój generał jest ostrzeliwany, atakuje tych łuczników. Ja go zaraz chyba będę stąd wycofywał, bo za dużo ognia dostaje po prostu. Ale już w tym momencie zostały mu praktycznie same jednostki łuczników. Ta jedna jednostka samurajów z Yari, która tutaj, biorąc pod uwagę nieliczność moich jednostek, może mi tutaj dużo nabruździć. Tutaj oddział Białego Tygrysa jest zagrożony przez nich. Oni zostali płonącymi strzałami.
Ale są spokojni, jak widać. Oddam jeszcze jedną salwę w tych Yari i się zacznę wycofywać. Wtedy przestawię swojego generała. Zaraz powinien to sobie przestawić swojego generała, żeby mógł ich ostrzelać, kiedy będą tu biegli, ale oni już w tym czasie zawrócili na tę jednostkę. Ja już teraz bardzo uważnie ich...
One of your units can no longer fire, General.
O, a armatą się skończyła amunicja. Moim działem Parota. Bardzo uważnie już śledzę tą jednostkę, bo ona tak naprawdę jest jedynym zagrożeniem. Ta jednostka za to rusza na łuczników, żeby się ich pozbyć. Tak trochę zza pleców. Mam nadzieję, że przeciwnik, sterując tą jednostką, tego nie zauważy, ale zauważył, jak widać. Ale mimo wszystko oni się sobie powinni poradzić z tymi łucznikami. Ci tutaj wracają, więc on ich zawrócił. Ja w takim razie też muszę wycofać moje jednostki. Generał się ustawia, żeby móc ich ostrzelać. Te jednostki wracają, takie widzicie, uciekanie. Ale on z jedną jednostką już tak naprawdę nie jest w stanie zbyt wiele zrobić, chyba żebym popełnił jakiś bardzo duży błąd. A ja nie mam zamiaru popełniać bardzo dużego błędu. Ci łucznicy się strzelają tutaj z moimi jednostkami Czarnego Niedźwiedzia. Łucznicy nie mają najmniejszych szans. Teraz znowu biegną na tę jednostkę. Generał do nich dalej strzela i udało się, generał przepędził ostatnią jednostkę swoją bohaterską salwą z rewolwerów. Oni mają rewolwery? Tak, wszyscy mają rewolwery. Dziab, dziab, dziab. Pięknie. Tak więc wszystkie jednostki już jego uciekają. No tutaj efekt morale posypał się wzorowo. Koniec bitwy. Zobaczymy jeszcze sobie może wyniki. A ja zachęcam was do zostawienia tam jakiegoś komentarza ciekawego. Jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia. Możecie dać tam tego kciuka całego. No i subskrybować mój kanał oczywiście, jeżeli chcecie dużo więcej Total Warów. Mam pyszną wodę niegazowaną. Zobaczmy jeszcze sobie wyniki, zobaczymy, jakie moje jednostki sprawdziły się w bitwie najlepiej, które najgorzej. Gdzie się muszę zastanowić, czy jest w ogóle sens przeprowadzać te jednostki. Oczywiście miałem tutaj najtańsze jednostki do walki na dystans, tak? Znaczy na dystans strzelecki, bo te białe tygrysy, ale one też mają swoje plusy. Według mnie to jest takie naprawdę dobre mięcho, takie, że mogą dużo na siebie przyjąć, zatrzymać te szarże przeciwnika, szczególnie jakbyśmy mieli na przykład większe fundusze i miałbym dużo większą linię, to białe tygrysy są świetną rzeczą, naprawdę. Statystyki jednostek. O, widzicie? Mieliśmy bardzo dużo, bardzo podobnie przyprowadziliśmy, 820, 840. Ja straciłem 200 jednostek mniej, niecałe 200. No i tutaj Friendly Fire prawie że zerowy. Bo on stracił 654, ja pokonałem 650, czyli on zabił sobie 4 jednostki, a ja zabiłem sobie trochę więcej, bo ja zabiłem sobie no 22. Statystyki jednostek. Pokonano. Infanterie de Marine oczywiście 157, bo tutaj muszą prowadzić jak zawsze. Działa Parota 83, bardzo nieźle. Jariki też sobie świetnie poradzili ci jedni. Ale niestety nie awansowali. Ktoś tu awansował w ogóle? Nie wygląda na to, żeby ktoś awansował niestety. Dobra, to by było na tyle. Ja jestem Legvan. Trzymajcie się i cześć.